Brązowy medal jest w waszym zasięgu.
<laughs> Szkoda, szkoda, to, co, co wszyscy mają to samo pytanie, ale dobrze, nie udało się wygrać Hiszpanię wczoraj, ale musimy, musimy przygotować ten mecz z Norwegami i musimy spróbować e, wygrać tego. Myślę, że mamy duże, duże młodych zawodników, którzy pierwszy raz jeszcze są tutaj i myślę, da, da jak patrzymy na przyszłość, myślę, że jest bardzo ważne wygrać jutro mecz i zrobić ten medal i przygotować kwiecień jest bardzo ważny i kwalifikacje do, do olimpiady. Myślę, da to musi być, to, to, to musimy zrobić i myślę, że jest pierwszy mecz do kwalifikacji olimpiady jest jutro.
Ale zdaję sobie sprawę, że to Chorwacja jest sprawcą nieszczęścia, że Polska nie zagra, nie, nie gra w tej czwórce najlepszej, że kibice polscy no, są jakby, można powiedzieć, ma, mają pretensje do was, ale oczywiście to była sportowa walka, że nie ma Polski w tej czwórce najlepszej.
Pa dobra, myślę przed, przed, przed mistrzostwem każdy, każdy widział Hiszpany, Duńczyki, Francuzy i Polaky u czwórki, ale ten turniej pokazał duże niespodzianki i pokazał, da, da ti zespoły jak Niemcy, jak Chorwaci, młody zespół, te z drugiej fazy, drugiej fazy reprezentacji pokazali duże siły, duże mocy i zrobili parę niespodzianki. My to samo zrobili z Polacima. Myślę, da oni mali przed tym meczem duże, duże presje i szkoda, szkoda dla, dla polskiej piłki ręcznej, ale dobre za Chorwację piłki ręcznej. Tak da ciężko pytanie, mogę sobie powiedzieć, da, da to moje kolege, moi przyjaciele, ale myślę, da, da, da mi zrobili taki, taki, taki super mecz i myślę, da taka mecz można widać jeden u dziesięć lat.
A czy dodatkową motywacją było to, że na trybunach była pani prezydent Chorwacji dla was w meczu z Polską?
Pa dobra, pani prezydent, myślę, da jest to dla, dla każdego Chorwata największy, nie wiem, poziom albo największy sukces, kiedy, kiedy patrzysz na taką ważną osobę jednej ziemi, ale myślę, da my chodzili u mecz sam, sam z jedną rzeczy spróbować zagrać między piętnaście tysięcy ludzi, kibica, spróbować ten młody, młody zespół, jak, jak się czuje na taką poziomu, jak kiedy grasz z Polacima, Francuzima, Hiszpanima i myślę, da u tom meczu pokazali wszystko, co, co, co możemy i zrobili taki fantastyczny mecz i naprawdę To było...
Wierzyliście przed meczem, że możecie odrobić jedenaście bramek?
Pa wiesz co, kiedy patrzysz, Nor Norwega, Norwegami wygrali z Francjami i wiemy, da matematyczno to oglądało dziesięć albo jedenaście bramek, idziemy do półfinału, ale myślę, da był bardzo, bardzo ważny początek mecza, nasza pięć jeden obrona i tu, tu widzieliśmy nasze siły, widzieliśmy, da Polacima se nie uda zrobić nic poważnego w ataku, da, da nie, wie, nie wiedzą, co, co robić u kilka, kilka minutów i, i wtedy zaczęło się to wszystko, wszystko przygotować, robić, gotować dla, dla wygrać mecz. My trzymali, trzymali kciuki, trzymali siłę do końca i mówili do siebie, idziemy, wygramy jeden, jeden, dziesięć, dziesięć, super, ale damy wszystko i od pier-, pierwszej do ostatniej minuty wszystko chodziło i
Przy trzy zero było widać w oczach Polaków już strach?
pa nie wiem, nie wiem, myślę, da to doświadczeni zawodnicy, ale, ale myślę, da wiesz, kiedy, kiedy, kiedy przyjdzie ten moment, my mali tydzień albo dwa, trzy godziny wcześniej to sa Słowencima taj sami mecz. Nic nie idzie drugą zespolu, wszystko idzie do bramki, spróbujesz, spróbujesz, ale nie chodzi, nie chodzi i przyjdzie taki mecz, krucjalny mecz dla Polaków, ale pokazaliśmy siłę i pokazaliśmy, da, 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 da jest to taj młody zespół, który musimy przygotować do, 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 do kolejnych meczach i musimy przygotować to na przyszłość.
Iwan, a ty już grasz od kilku lat w Polsce, w Kielcach, ale na pewno rozmawiasz z kolegami. Moje pytanie chodzi o, o waszą e, opinię na temat tego turnieju, jak jest on zorganizowany.
Pomówiłem wcześniej, ekstra, naprawdę, ekstra, ekstra i tylko ekstra. Byliśmy wcześniej w Katowicach, a te, teraz jesteśmy tutaj w Krakowie, pewne hale, duże kibiców, wszyscy mówią o piłce ręcznej, organizacja hoteli na najwyższym poziomie, tak naprawdę gratulacje do wszystkich, którzy zrobili taki organi-, takie organizacje i myślę, da super za polskie, za polskie piłki ręczne i myślę, da pokazali, jak Polska lubi nie tylko piłkę ręczne, jak sport.
Na koniec, bo jeszcze została, poproszę Cię, pewna pula biletów na dzień finałowy, żebyś zaprosił kibiców, żeby tutaj Was dopingowali, żeby dopingowali, no żeby po prostu ta atmosfera sportu była do końcowego dnia, więc proszę zaproś kibiców na ten dzień finałów.
A nic, proszę, proszę wszystkich, którzy lubią piłkę ręczną, którzy lubią walkę, da przyjdą w niedzielę oglądać dwa historyczne mecze.